Właśnie montuję filmik i tak troszeczkę zapomniałam, że nie nagrałam wstępu. Ale to nieistotne, także witam się z wami teraz. E, siema. Dokładnie tak. Zapraszam na oglądanie vloga z mojego robienia ciasta i gadania o tym i tamtym. E, zapraszam do oglądania. Tak. Dobra, przyniosłam się już do kuchni. Dokładnie tak. E, możemy robić sernik w takim razie. Jezu, ale w ogóle nie lubię, jak gadam, jak mam katar, jak jestem chora. Nie lubię tego. Nie wiem, tak inaczej to brzmi, ale dobra. Nieistotne. Mm, więc mam na pewno blachę, w której trzeba to zrobić. Mam miarkę. Dokładnie tak. Miarkę. Mm, bo będę musiała odmierzyć mleko z tego, co wiem. Dokładnie tak. Mam sernik. Nie pytajcie dlaczego, ale stwierdziłyśmy z mamą, że to będzie prostsze. Mamy kinderki. Co prawda jest ich trochę za mało, ale mamy kinderki. To się liczy. Mamy czekoladę na wierzch, bo musi być po prostu. I mam już otwarte trochę, bo już się otworzyłam, ale mamy jeszcze ciastka, które będą na spód. Więc no, ym, mam jeszcze herbatniki do tego, gdyby to mi nie starczyło. I oczywiście e, najpierw muszę zmielić ciastka, także odpalam sobie sprzęcior i będę mielić, także może być ciekawie. Mm, dokładnie tak. Git. Mam mleko i mam ogólnie jogurty. Mm, jogurty. W sumie to są bardziej serki homogenizowane, dokładnie tak. I ogólnie to będzie kombo smakowe, bo te serki są... Momencik, musi się wyostrzyć. Moment. No nie, no o, dobra, o, dobra, git. No to te serki będą kokosowe. Więc może być wesoło, będzie kombo smakowe, kinderki i e, serek kokosowy. Git. No, cudowne połączenie. Ale dobra, nie przedłużam i lecę robić w takim razie. Chyba zmieniło się nawet za bardzo, ale w sumie to nieistotne. Dokładnie tak, będę przesypywać to do miski, także no, bo muszę to jeszcze wymieszać. I mam wrażenie, że za bardzo to zmieliłam, ale no, nieistotne, co nie? Zaraz dodam do tego jeszcze um, masło roztopione, będę mieszać i będzie git. Dokładnie tak. Okej, roztopiłam sobie właśnie masło w misce i muszę je dodać do tej miski. O kurde.
Dobra. Będę musiała to wymieszać cudownie. Nie, żebym właśnie sobie spróbowała tych um, herbatników, ale dobre były. Mm, są dobre. <laughs> Nie powiem, że nie, ale nie starczy mi na tą blachę. Mogę się założyć. Nie wiem, w sensie zaraz to zobaczę jeszcze. Ale mam wrażenie, że nie starczy, że jest za mało. A nie mam więcej w domu. Mm, troszeczkę przypał, ale tylko troszeczkę. Nieistotne. Dam sobie jakoś radę, no nie? Momencik. Mały update sytuacji. Dosłownie malutki. W sensie rozłożyłam sobie to już na blaszce i w ogóle. E, no i starczyło. Starczyło na całą. Ale najlepsze w tym wszystkim jest to, że to się nie klei i muszę robić na nowo i dodać jeszcze więcej masła, także no cóż. Dobra, mm, powróciłam. Tym razem dodałam za dużo masła do mojego cudownego spodu i tak trochę, no... No się lepi trochę za bardzo. Mogłam zostawić w takim stanie, jak to było. No i próbuję to jakkolwiek ratować, ale mi to nie wychodzi. Nieistotne, to i tak będzie dobre, żeby nie było. I biorę się teraz za robienie masy, także mm, może być ciekawie, cudownie. No, ale najpierw wezmę sobie, mm, pokruszę kinderki, tak, bo to będzie kinderkowe, także po prostu je połamię i włożę do miski i dam do mikrofali, bo trzeba to do mikrofali włożyć na trzydzieści sekund, także wesoło i w ogóle to będę mieć za mało kinderków, się dowiedziałam przed chwilą, więc dodam sobie trochę czekolady, która miała być do polania. Ale to, to nic, jakby całej czekolady bym do tego polania nie zużyła, także um, no jak polewy nie będzie trochę więcej, tyle ile powinno być polewy, o, no to chyba nikt się nie obrazi, no nie? No więc właśnie. Także mm, robię. Dokładnie tak. Dokładnie tak. Może być bardzo wesoło. Dobra, czekolada obecnie siedzi w mikrofali. A my weźmiemy się w takim razie za resztę. Mm, cudownie. Muszę odmierzyć mleko. Nigdy nie odmierzam dobrze. Nieistotne, ale no, przelałam. Nieistotne ani trochę. No, także wesoło. Mm, już sobie wleję od razu.
I będą serki do dodania. Ile te serki mają? sto pięćdziesiąt gram. Mm, to tylko jeden mogę wykorzystać. No dobra, nieistotne. Chyba będzie dobry. Ej, ja już go spróbuję, dobra, że nie mam, poczekajcie chwilę. Nie ubrudziłam się? Nie, nie ubrudziłam się. Dobra, może trochę. Ej, nie, bo jestem strasznie ciekawa, jak to będzie smakować. Nie jadłam nigdy kokosowego. Ej, dobre. Mhm. Kozak. Dobra, nie mogę jeść więcej, bo mi nie starczy. Także nieistotne, lecimy dalej. To definitywnie nie jest mój dzień na gotowanie, pieczenie, cokolwiek, bo w przepisie było, żeby włożyć na trzydzieści sekund do mikrofali kinderki, żeby one się rozpuściły. No trochę, trochę przesadziłam z czasem, ale tylko trochę, bo mi się po trzydziestu sekundach nie rozpuściły i... Czy naprawdę samoloty muszą latać akurat wtedy, kiedy ja gadam? Nienawidzę tego. No ale dobra. E, ogólnie to spaliłam czekoladę. Mhm, spaliłam czekoladę. Nie mam już kinderków. E, ale mam za to szokobonsy i zrobimy z szokobonsów. No, ja zawsze znajdę jakieś wyjście, ale no ogólnie tak śmierdzi teraz taką spalenizną w całym domu. Mam dosyć, naprawdę to nie jest mój dzień. Ja jak jestem chora, ja nie mogę gotować. Nie, ja nie mogę takich rzeczy robić. Nie, to się zakończy. Jakoś trzeba sobie radzić, no nie? No tak, no właśnie tak. Daj radę, żeby nie było. Daj radę. Mhm. Finalnie udało się. Czekolada się rozpuściła. Jest dobrze, także dodam ją zaraz. Wymieszamy i oby się nic nie zepsuło, bo naprawdę będzie źle. Naprawdę nie ręczę za siebie. Ja powiem, że czekolada dobra, cudowna i ogólnie wymieszało mi się to. Ale ja nie wiem, czy to jest dobre. Mm, no nie wiem. Okaże się.
Okej, definitywnie cienko to widzę. Nie, żebym miała jakiś problem, co nie, ale naprawdę no... No nie wiem. Nie widzę tej masy. Jakkolwiek nie widzę, bo zgarniam jeszcze ze ścianek, żeby nie było. Ale no... Nie przekonuje mnie to ani trochę. I mówię to serio. Ani trochę nieprzekonujące. Jeszcze wymieszam, żeby nie było.
No nie wiem, jak tak to miało wyglądać, to, to ja nie wiem. Ale no dobra, najwyżej się wyrzuci. No nie, nie, nie robimy takich rzeczy. Nie robimy takich rzeczy, ale nie wygląda to apetycznie. Dlaczego tego jest tak mało? Co to ma być w ogóle? Jesus. Ja jestem w szoku. Mm. Mm-mm. Nie. Ja... Nie. To nie są moje klimaty, wiecie? To nie są moje klimaty. Mm, ostatni raz coś piekę. Ostatni raz. Co z tego, że ten sernik jest bez pieczenia, ale dobra, ostatni raz robię cokolwiek w kuchni, okej? Nie nadaje się do tego. Trochę przypał, bo nie doczytałam faktu, że ja to mam teraz zostawić na całą noc. Miałam zostawić na całą noc, ale tak trochę, no... Mamy czternastą pięćdziesiąt jeden, bo właśnie patrzę na zegar. Ym, no i tak to zostawię na całą noc do jutra, ale co to za sens? Nie rozumiem. W ogóle nie widzę tego, bo ja rozumiem, że blaszka jakby tej dziewczyny, która to robiła, mogła być odrobinę mniejsza mm, pod względem średnicy, ale ja patrzę na to ciasto i ja nie dowierzam, bo ono jest dosłownie takie niskie, a jej było takie. Takie było. No, no ja robiłam to trochę inaczej, no nie, ale no nie wiem, nie wiem, nie wiem, totalnie nie wiem. No włożę to do tej lodówki. Zobaczymy, co się jutro stanie. Pokażę Wam we vlogu, bo jutro nagrywam vloga. Um, za chwilę się dowiecie, o jakiej tematyce, bo będę to poruszać za moment, ale to jak już będę w pokoju, to wtedy tam sobie wychillujemy i w ogóle te sprawy. No także ciekawie. Mm, mhm. Ja zostanę przy robieniu makaronu. Mhm, to mi wychodzi najlepiej, no. Albo gotowaniu zup z Thermomixa. No to mi wychodzi znakomicie. Ja przy tym zostanę, bo no nie będę piec ciast, robić ciast, bo to tego się nie piecze. Nieistotne. Nie, to nie dla mnie.
Okej, melduję się już z mojego pokoju. Dokładnie tak, przebrałam się z mojego swetra na moją piżamo bluzę, bo tak trochę umieram jeszcze bardziej. W ogóle zjadłam przed chwilą obiad i nie czuję smaku. I to nie było satysfakcjonujące jakby. Nie, ani trochę. No i w sumie to tak i chciałam wam tylko powiedzieć, że wrzucę dzisiaj tego vloga. Nie wiem jeszcze o której, ale wrzucę. Bo sytuacja wygląda tak, że próbuję wam nakreślić, o może tak to ujmę, chciałam wam powiedzieć od samego początku vloga, że W październiku będę nagrywać mm, częściej vlogi. I już mówię, o co chodzi. Chodzi po prostu o to, że no wiecie, Halloween, te sprawy. E, jakby większość pewnie nie obchodzi tego święta, nie uznaje tego święta, ale ja lubię. Ja lubię. Co jak co, ale ja lubię. I ogólnie stwierdziłam, że zrobię sobie taką serię i przez cały październik będę wrzucać tam... Nieistotne. To tylko moja mama. No ale stwierdziłam, że zrobię sobie taką serię i będę wrzucać obecnie, mm, może inaczej. Obecnie mam ustawione, że będę wrzucać, e, nagrywać filmy, może tak nie wrzucać, nie mówię, że wrzucać, ale nagrywać filmy będę we wtorek, piątek i niedzielę i będę nagrywać tam e, oglądanie filmów takich typowo halloweenowych z takim jakby motywem, przekazem, motywem. No, wiecie, o co chodzi. Także mam już rozłożony, rozłożyłam sobie dzisiaj rano cały plan tego, co w jaki dzień będzie. I powiem tak, że jeżeli, jeżeli będzie dobrze, to we wtorek będzie jeden film, w piątek też będzie jeden film, albo, albo dwa, jakoś tak, a w niedzielę będę oglądać po trzy filmy, także może być ciekawie. E, też wybrałam takie spoko, w sensie niektóre już oglądałam, ale to jest nieistotne, ale mam wrażenie, że będą ciekawe i że ta seria będzie jakkolwiek ciekawa, nie wiem, okaże się, ale wiem tylko tyle, że filmy będą częściej się pokazywać, także ukazywać na kanale. Także zapraszam do oglądania i w sumie to tyle, co mogę powiedzieć. Aha, i ogólnie to co do mojego serniczka. Mój serniczek chyba wychodzi coraz dobrze, w sensie nie czuję już smaku w ogóle. Nie wiem, powtarzam się chyba, ale mówiłam już, albo nie mówiłam, że jakby jadłam obiad i nie czułam smaku. Powtórzyłam coś się teraz, teraz? Nie, nie, dobra, nieistotne. Ale ogólnie to nie czuję smaku i może inaczej. Czułam smak, bo jak jadłam czekoladę, to czułam ten smak, ale później już nie czułam w ogóle i nie czuję do teraz smaku, ani trochę. Także trochę przypał, ale ogólnie mój sernik jest teraz w lodówce i mam wrażenie, że, że jest dobrze. Że jest dobrze, ale <laughs> nie wiem, czy jest dobrze. I jutro się dowiecie. Także no ogólnie to ja kończę, bo teraz będę miała ploteczki. No, Asia do mnie dzwoni, bo tak trochę muszę wiedzieć, co się wydarzyło w szkole. No nie, jak mnie nie było. Dokładnie. E, no, mam ploteczki i zapomniałam, że ja mam dzisiaj korki z matmy. Zapomniałam o tym. I już głupio jest mi odmawiać, więc dzisiaj będę miała jeszcze matmę, ale jutro już odmawiam angielski, bo <laughs> nie dam rady. Tragedia, ale no, dokładnie tak, więc to chyba tyle, co chciałam powiedzieć. Em, życzę Wam miłego dalszego dnia, co prawda będziecie to pewnie oglądać późno, albo już dnia następnego będziecie to oglądać. Nieistotne, ale miłego dnia Wam życzę, miłej nocy, dokładnie tak. E, niezależnie od tego, kiedy będziecie oglądać. I siema, do następnego. Dokładnie tak.